Siemanko moi mili. Dzisiaj tak troszeczkę nie udało mi się troszeczkę coś tam nagrać. Troszeczkę, troszeczkę. Jestem jakaś taka dzisiaj rozczarowana. I trafiłam na taki drugi dom, który niestety okazał się dosyć pusty. Ale tutaj dużo jakichś takich religijnych artefaktów się zachowało. Także tutaj pod tym kątem sobie przejrzymy, co tu się jeszcze nam uda znaleźć. Obrazki święte, czy też religijne, jak to się bardziej mówi. Prawidłowo chyba. Są tu obrazki. Kiedyś takie obrazki uwielbiałam zbierać, jak byłam jeszcze dzieciątkiem. <laughs> Potem już mi się przestawiło całkowicie anty. Schody na górę jeszcze są i jest piwnica w tym budynku. Tyle zdążyłam zobaczyć. O kurczę. Ale patrzcie, niby pusty budynek, a tutaj znalazłam monety stare. No wprawdzie nie są to jakieś bardzo stare monety. Są tu pięćdziesięciogroszówki i złotówki. Z takich lat jak siedemdziesiąty siódmy rok, tutaj widzę siedemdziesiąty czwarty. A tu obok, ojej, niestety zdechły ptaszek leży. I to chyba jaskółka w dodatku. No bywa, tak tu, słuchajcie, tych pieniędzy jest dużo. Zobaczcie tylko. Dziesięciogroszówki. Jest ich tu cała masa, jakby się rozejrzeć. Popatrzcie tylko. Na budynku widnieje ogólnie napis teren rozbiórki. Także czeka go już wiadomo jaki los. Także dlatego też jest taki pusty. Nie wiem, co to był za budynek dokładnie. Dach mu się tam chyba nieźle wali i te schody też widzę takie niepewne. Wiecie co, mam taki troszeczkę kiepski czas, w ogóle słabo mi jest cały czas. I dzisiaj poszłam na rower i dalej mi jest słabo niestety. Także przez chwilę poczułam się tak, jakbym miała tu zemdleć w tym domu, ale nie ma źle. Stoję na nogach, jest okej. Tutaj fajna tapeta się zachowała. Tapeta czy malowidło? Nie, przepraszam. Malowane wałkiem chyba. Nie, tapeta chyba jednak. Cholera, jednak tapeta, ale ktoś ją tak ładnie położył, że prawie dałam się nabrać, że malowidło. Rozejrzyjmy się szybko, czy tu nie ma jakichś artefaktów, ale no naprawdę jest bardzo pusto. Tutaj natomiast nam po drodze się jakaś Biblia pojawia.
Coś tu takiego mamy. Niekompletnego. Tu jakaś umywalka po drodze. Tutaj mamy otwarte okno do drogi, więc nie będę się pokazywać. No i tutaj przechodzimy sobie tak dookoła. I tutaj pokażę wam, co na wejściu było fajnego. Spójrzcie, jakie świetne zdjęcie ślubne. A obok jest święty obraz. Taki piękny, wielki. Fantastyczny. Zarąbisty po prostu. Uwielbiam takie. Na zdjęciu ślubnym też wyglądają tutaj osoby, jakby się bardzo stresowali tym ślubem. No tak, lepiej się czasami zestresować i zastanowić, niż się żenić i wychodzić za mąż. Wiecie. O, jakaś trygonometria chyba? Jeśli dobrze to pamiętam. O kurde, nawet nie pamiętam takich rzeczy z matmy już. Powiem szczerze, nie mam pojęcia, co to kurde jest. Może to nie matma, może to jakaś elektrotechnika albo coś takiego, bo takie kojarzy mi się z czymś takim nie do końca matematycznym, aczkolwiek no, czymś takim, wiecie, jak to właśnie fizyka, czy jakieś inne przedmioty. Takie pokrewne. No i tutaj byłam już przez chwilę, bo byłam ciekawa, czy coś tu znajdę. Niewiele tu znalazłam, jak takie po prostu obrazki się walające. I kartka pocztowa Wesołych Świąt. Tu jakieś inne jeszcze kartki pocztowe, tam jakiś długopis. Ale jestem na piwnicy, podłoga się wydaje krucha, więc też nie wiem, jak to tam wygląda. Otwórzcie drzwi Chrystusowi. No ja się, przepraszam, po drodze powiedziałam, miałam taki krzyżyk, mówię, Jezu, daj mi jakiś fajny urbex. No i to ma być ten fajny urbex? Dobra, religijny urbex taki dzisiaj. <laughs> Jakaś książka po niemiecku. Nie wiem, czy też religijna. Trudno powiedzieć. No i co tu mamy? No mamy wzorki na ścianach. Tym razem malowane na pewno. Tu jeszcze jakieś nieliczne obrazki święte mijamy. No ale nie ma tu takiej jakiejś rewelacji, że tak powiem. Jakieś pióra od ptaków, co tu się działo? Chyba jakieś koty grasowały. Napadały na te właśnie. Na te właśnie biedne ptaki. Wybaczcie za moją niemrawość, ale się naprawdę słabo czuję. No i zaczęliśmy w sumie urbex od tamtego pomieszczenia. Więc tu wam tylko powiem tyle, że też niewiele było. Tu była jakaś część kuchenna, jakiś piec, który został zdemontowany najwyraźniej. Tu najpewniej była jakaś łazienka. Są tu jakieś ślady rur odpływowych. No i co? Pozostaje nam spróbować zwiedzić piwnicę i piętro. Wierzyć, że cokolwiek tam znajdziemy.
Ale czy to się uda coś znaleźć tam? Zacznijmy od piwnicy, bo wydaje się mimo wszystko bezpieczniejsza. Bo taka murowana i w ogóle, ale fajny tutaj łuk jest. Ale fajna piwnica. O kurczę. Ale ciekawe miejsce. No tym razem jestem zauroczona piwnicą, bo jak już nic nie ma w pomieszczeniach, to przynajmniej piwnica ciekawa, ale piękna. Spójrzcie tylko. No i na pocieszenie mamy przetworki. Coś mamy, <laughs> jakieś artefakty. O kurczę. Jaka fasolka szparagowa pokrojona w małe kawałeczki. I kompocik truskawkowy, a to pewnie jabłkowy. Albo brzoskwinie. Nie, chyba raczej jabłka. O mniam, ile tu pyszności. A tam taki, kurde, nie wiem, jakiś wielki grzyb chyba wyrósł, czy coś takiego. Ale piwnica jest przecudowna, zobaczcie, no. Ewidentnie po niemiecka sprawa. Jak tutaj budowali te cegły kiedyś, to się nie da opisać. No dziś takich po prostu nie robią. Nie potrafią, nie chce im się. No i w ogóle coś pięknego. Także parę zdjęć porobiłam tu w tym miejscu, bo jest fajne. Są tu jeszcze jakieś takie właśnie drobne rzeczy, jak się przyjrzy człowiek. Wiaderko z butelkami starymi. Tu jeszcze takie zamykane były inaczej. Jak to się nazywa, te zamknięcie takie? O, tam coś w środku jest, nie wiem co. Coś chlupnęło. <laughs> No, fajnie wygląda ta piwnica. Świetnie się czuję w takich miejscach z takim łukiem. Aczkolwiek dzisiaj w ogóle trudno powiedzieć, żebym się dobrze czuła, <laughs> ponieważ jest mi ciągle słabo. I chociaż staram się jak mogę odżywiać najzdrowiej jak potrafię, to nic z tego nie wynika. Tutaj taki piec, czy wędzarnia, czy myślicie piec na chleb? Chyba wędzarnia raczej, no. Tutaj jakieś łopaty po drodze jeszcze mijamy. Tu po drodze, co tu mamy? Jakąś mapę. Jakąś mapę i tu mamy jakieś tajemne przejście. Kurczę, jakie ciekawe. Gdzie to prowadzi? O jacie, ale niesamowite. Nie spodziewałabym się, że tu jest, jeszcze jest taka duża ta piwnica. Myślałam, że to jest jakaś taka komórka bardziej. O Boże, te przetwory. One są naprawdę creepy tam w środku. O fuck. Dużo grzyba jakiegoś takiego urosło. Nie wiem, co tu omijam, jakiś kabel, czy co to jest? Chodźmy dalej. Tu druga taka sama piwniczka. A, ale ciekawe miejsce. Chłodno i przyjemnie w środku. Taki loch. Trochę wilgotny. Ale piękna. Piwnica jest naprawdę zacna, można by powiedzieć. O, i znowu węgiel. I to niezła ilość. <laughs> No może nie tak niezła jak wiecie jaka, ale zawsze coś. O kurczę.
Nie no, bardzo, bardzo mi się podoba to miejsce tutaj w tej piwnicy. Jednak każdy stary budynek, nawet właśnie już taki pozornie niemal całkowicie pusty, ale jednak warto wejść i się rozejrzeć mimo wszystko. Dla takich jak my, co nas to ciekawi. No patrzcie tylko na te przejście, ono jest nie, niesamowite tutaj. Idę po jakimś piasku, nie wiem skąd tu się ten piasek wziął, on tak jakby wysypał się z zewnątrz, bo tu jest jakby taka podmurówka z kamienia, a ten piasek tak jakby tu się gdzieś dostał. Jakieś dziury tam były. No i to takie właśnie przejście, że znowu to są schodki lekko do góry, tam jeszcze znowu też na dół, a tutaj taka, taki, można powiedzieć, taka klatka schodowa dla tej piwnicy. No nie no, tak to nazwałam, wiecie. Tu też się jakieś notatki walają po drodze. Coś tu po niemiecku, część jakiejś książki lub gazety, ale chyba książki, bo pięćset ileś strona. I tu znowu obrazek z Matką Boską. O, zdjęcie znalazłam i to fajne takie. Pan z dzieckiem i z wilczurem. Ale fajne zdjęcie się trafiło. Tu jeszcze jakąś książkę pominęłam po drodze. Ludwig van Goch- Gohofer. Ganghofer. No, sorry, nie byłam nigdy dobra w takich nazwiskach niemieckich. Mniejsza z tym. Ale tu mnie jakiś kogut wystraszył przez chwilę. Cholera, chcę iść na górę. A raz, że tu się trochę boję, bo nie wiem, co mnie tu spotka. A dwa, że mi tak słabo, nie? Do tego, do kompletu. <laughs> No fajny dzień dzisiaj, fajny zestaw. Rower, słabo i urbex. I kiepski humor. No nie wiem, jak to się skończy tutaj. Schody? Tak jakby w miarę okej, ale sama nie wiem, co dalej. To tak zatrzeszczało. Mamy tu coś ciekawego. Tam jest kredens tak w ogóle. Coś tu jednak się zachowało. Te kaczki obok, czy gęsi takie dźwięki z siebie wydają właśnie. Chodźmy tam. O kurczę, jaki kredens. Tylko że tyle, że nie czuję się tu pewnie. Podłoga się wydaje słaba trochę. Będę szła bardzo ostrożnie, co? Jak zwykle. O kurde, boję się troszeczkę. Ale kredens warto było zobaczyć. Pomału, pomału, pomalutko, aż do skutku. O, fajny. Patrzcie, co tam jest na tym kredensie. Coś ciekawego leży. Muszę tam zatem podejść. Wierząc, że ta podłoga nie jest taka słaba. A, to nie jest to, co myślałam. To jest jakiś papież. A z daleka to wyglądało, wiecie, jak taki srebrne coś, jakaś, jakiś fragment zastawy srebrnej. Czy coś takiego. Puste szafeczki raczej. Raczej nie ma co tam zaglądać.
Pozostaje mi stwierdzić, moi mili, że kiedyś byłam odważniejsza wchodząc po tych piętrach, a teraz jestem strasznie ostrożna. Ale co nie zmienia faktu, że chyba lepiej czasami odpuścić bądź bardzo uważać, niż pchać się, nie? A to kto? Ktoś tam trąbi. Chyba nie na mnie, co? Ciekawe, na kogo ktoś trąbił, nie? Czy mnie nie zobaczył w, w budynku? I czy tu nie idzie na mnie z pyskiem? Ale chyba raczej nie, co? Jak sądzicie? Tam już raczej nic chyba nie znajdziemy. Tam jakaś gazeta leży. A ten samochód tak blisko stoi tutaj. Podejdę do tej gazety z ciekawości. Jakaś stara. Jedna z ośmiu milionów. Ktoś chyba z węglem przyjechał. Ja myślałam, że na mnie trąbi jakiś tutaj wściekły właściciel. Strasznie krzyczą tutaj ci ludzie. Można się zestresować. Tam jak zwykle pominęłam drabinę jakąś. Ojej. Co zrobić, nie? Nie za bardzo chce mi się tam jeszcze raz iść w tamtym kierunku.
Dobra, kochani, zbieram się pomału stąd. Nie wiem, tam chyba jakiś węgiel ktoś kupował czy coś, a i tak się darni po prostu przez te okna, że już nie wiem, mówię, poczekam, nie, aż oni tam sobie pokończą swoje <laughs> sprawy i tak w sumie tu już jestem trochę w tym domu. Trochę sobie tych zdjęć porobiłam i tak sobie tutaj siedzę. Ale czas chyba pomału się stąd zbierać. Także trzymajcie się cieplutko, jadę dalej, kto wie, co tam jeszcze mnie spotka.